Dzisiaj znowu w Kniei. Bardzo przyjemny poranek. Popadało. Zupełnie inne powietrze. Deszcz był bardzo potrzebny. Było bardzo sucho. Także bardzo fajnie. No i dzisiaj jeszcze taka niespodzianka mnie spotkała. Dziesiątaczek od młodego byczka. Wydaje mi się, że to będzie do pary tego ósmaczka sprzed 2 dni. Odległość między nimi około 300-400 metrów. Także całkiem możliwe. Bardzo fajnie. Tyczka nieduża, ale zawsze to jest tyczka i cieszy. Także fajniutko. Okej, pozdrawiam.